Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Terraria Journey's End na trybie Master Mode z Riotonem i dzisiaj będziemy sobie budować platformę do e, bicia Wall of Flesha oraz będziemy bić Wall of Flesha. No i oczywiście tam jeszcze rozbijemy kilka altarów i takie podstawowe jakieś rzeczy typu e, ratowanie bazy przed e, Crimsonem i poszukiwanie halu, do czego ostatecznie nie doszło, ale no, sami zobaczycie. Zapraszam do oglądania. O nie! O nie! O nie! Co za złe...
No ja pierdolę. Nawet mnie nie denerwuj. Z czego dostałeś? Z crate'a.
No. Z ośmiu crate'ów.
Następnym razem ty łowisz.
Okej.
A jeszcze wędka. Serio? <laughs>
A, a dobra, dopiero teraz zauważyłem.
Z dzbanem. Masz.
Nie potrzebowałem po prostu.
Kurna, nie mogę tego wyrzucić.
Jeszcze tam potkę.
Trzy minuty masz.
Eee, masz Shadow Key?
A, ale to nie, to Shadow Key, no to i tak, i tak będziesz miał to, wiesz, losowe. Szczęście nic nie sprzyja z tym, tym Shadow Key. Mamy wszystkie dropy z tych.
Mówisz? Dobra.
A, nie, a żeby Obsidian Cresty, Crate'y otworzyć, nie potrzebujesz Shadow.
Dobrze, ale do lootboxów z nich.
Ale co dostajesz z lootboxów?
Nie wiem. Dobra, piję.
Nic właśnie.
Cyk. Trzy minuty. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Otworzę ci bo pewnie jest takie gówno sporo.
Eee, cyk, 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 cyk.
Daj mi lawa czarna, kurna. <laughs> Dobra, już zbiorę.
Nie mieści mi się już. I cyk.
Złota skrzynka była chyba ostatnia. Tak jakby.
Tak.
No. Już znam dropy nawet. <laughs>
Eee, nie ma lawa charmu.
No ja pierdzielę, no ile? jeden na czterdzieści i otworzyłem już.
Mm. Mamy mokre bomby. Mm. Lava Serpent Bowl. A to jest Lava Serpent, okej. Okay. Mini wulkan, potted lava bulb.
Tak to więcej chyba nic nie ma.
Czekaj, jeden siedemdziesiąt pięć, zaraz zobaczymy.
Tutaj nawet tych budków mi nie wydropiło, no.
<laughs> No widzisz. Można u niej sprzedawać. Dosyć fajne ma ceny.
Lantern Knights, czyli te, co latają te lanterny, no nie? Po niebie. To ona zwiększa ci szczęście?
No. Tak?
Mhm.
No proszę. Ale co daje to szczęście? Powiedz mi w końcu.
Jedyne co tu pisze to, że jest to ukryta statystyka, która wpływa jakoś randomowo na coś tam, e, że można ją sprawdzić u Wizarda, że zwiększają ją na przykład różne torcze, typu Ice Torch, Desert Torch, Coral Jungle, Cor Corrupt Cursed, Crimson Ichor i Hallowed Torch zwiększają ją do e, jednego.
O. O, to sporo. <laughs>
E, zwykłe, znaczy Bone Torche do połowy, a zwykłe torcze mają w ogóle negatywne, znaczy jakby neutralne są.
Mamy, bo, bo to kupiłem sto sztuk.
Eee, co tam dalej? <clears throat> Luck influences many of Terraria's randomly chosen items and events, such as the chance of valuable and unique item drops, rare enemy spawns, N P C's first appearances, like the Goblin, Tinkerer and Wizard, fairy spawns, and rare traveling merchant inventory items.
No, to s-
See below items affected by luck uh, for a full list. Czyli l,
Czyli teoretycznie powinno z crate'ów wypadać lepsze rzeczy w takim razie.
mm, tak, powinno wypadać lepsze rzeczy. Jest jakaś tam taka szansa na to, ale wiadomo jak to jest.
Ciekawe jaka, jak, y, na Lava Charma masz jeden do czterdziestu, to ile to zmniejszy? To spokojnie. <laughs> Ja pierdolę. Wiecie co? Otworzył chyba z trzydzieści wooden crate'ów i dostał dwa aglety. E, wiecie co ja powiem? Wiecie? Od razu wam powiem.
Pierd...
No kur... Weź sobie na kopanie. Kurna, no. Zespawnował się we mnie. Naprawdę.
A co ja mam kopać?
Cukier. No bo wiesz, jeszcze jak robisz, robimy płaską tą
Co?
platformę. No, że w linii prostej lecisz platformę. Niszczysz wszystkie bloki.
Ale ja się pytałem, co ja mam kopać, a ty mi mówisz cukier.
Weź, no kopać. Co tu masz do kopania? Tak, żeby jak najwięcej było.
No nie wiem, aż e, Hellstone.
No, no widzisz.
Ale potrzebny ci Hellstone?
Nie.
No właśnie. Dobra, mam e, Hell Butterfly. piętnaście procent bad power.
Jak tam H P u ciebie? No widzę, spoko.
O kurde, <laughs> dopiero teraz zauważyłem.
A nie wziąłem sobie fioletowego klucza.
Przez to, że nie mam cyferek, to nie widzę w ogóle tego H P.
Ja mam.
No właśnie. Mówisz, że to fajna zmiana. No, bardzo fajna.
Możesz sobie zmienić, jak chcesz.
Da, da się?
Da się.
O, gdzie?
Już ci mówię. Ustawienia. Mm. I masz po prawej stronie od razu...
No, generalnie.
Ak- yy, czekaj. Tu było? Interface. Dobra, <laughs> interface. I tam masz Health and Mana Style Fancy i tam masz jeszcze jakiś i jeszcze jakiś.
Jeszcze?
Jeszcze że
Co? Gdzie?
W ustawieniach w yy, interface.
Wideo.
Nad wideo.
A.
nad wideo. Ma, macie też pod wideo.
No. O, ale bym se zdechł.
No, ja mam ustalone na stary tryb i jest git.
Jest, klasik. O, dziękuję.
A da się ustawić, żeby pokazywało ci liczbowo hapeki?
Tak, no to, to właśnie to.
No tak, ustawiasz na stary.
O.
To masz ten stary styl jakby.
Ja już zmieniłem. O, jak pięknie to wygląda.
Ale myślę, że ktoś zrobi tekstur packa, który yy, łączy tak jakby te dwa.
No mi to nie przeszkadza, ładnie to wygląda, ale chodzi o to, że liczb nie widzę, to mnie wkurza.
No właśnie, to jest najgorsze.
No, chyba jednak też ustawię sobie na ten stary. To mnie to jednak
Mam pięć tysięcy bloczków jeszcze. Chyba starczy, co?
irytuje.
Eee.
Szybko.
Wystarczy.
Dobra, koniec. Koniec.
Zobaczymy, czy nam w ogóle pójdzie.
Patrz, jakie to jest wielkie. Mm. Z jedną trzecią mapy.
Czy się okaże, że w ogóle za małe zabiliśmy. O, tutaj muszę przekopać.
O, to by było ciekawe. dziesięć procent.
O, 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 a nie.
No, ścianie mak.
Wow, co się dzieje?
Obsidian Rose mi wypadło.
O, gratuluję, da się łączyć teraz. No nareszcie.
Tak, z Obsidian Skullem.
No, nareszcie.
O, Fire Blossom jeszcze można zbierać. Cyk. A to co to jest? Potion of Return.
Dobra.
Consumable. Teleports you home and creatures a portal.
A no tylko pochodnie.
Use portal to return when you are done. Good for one round trip.
Yes, yes.
A i czy przetłumaczyć.
Jest, jest, jest. No creates, nie creatures.
No.
A.
Tworzy portal, który cię prze-
Cii. Boże.
Jak zobaczyć?
przenosi do domu cię przenosi portal i później zosta- i w tym miejscu, jak się tepniesz do domu, to w domu się pojawia portal, który możesz wrócić do miejsca, z którego się tepałeś.
Create sepulcher.
O to chodzi.
No Paweł chyba o tym mówił, ale chyba wczoraj.
Okej. Aczkolwiek to jest useless.
Co?
Co? <laughs>
Znaczy to powiedział Fishu, więc nie wiem, czemu się przejmujecie.
No na przykład jesteś teraz, umrzesz i co, żeby dokończyć platformę, musisz...
Aha. Sum- nie, dobra. Bo ja trochę źle ten...
No właśnie.
Interpretowałem niektóre te... Eee, no, no super.
Ja za chwilę zinterpretuję twoje życie.
Eee.
O właśnie, jakbyś teraz użył przed tym. To dawaj ciasto i idziemy kopać ten. O, gnoma.
Co? Gnoma masz?
To ja mam gnoma.
O, faktycznie. Mogę cię wykopać typie?
Jak wyjdzie na światło dzienne. Ej, zostaw go.
No, sam się zdech.
Nie. I go zabij.
Ja go nie chciałem do końca zabić.
No to na pewno.
Tylko trochę. <laughs>
Bo ja mam siatkę złotą.
On tylko w siatkę złotą się ten?
Nie, jeśli wyjdzie na powierzchnię, zamienia się w kamień. I można go zebrać wtedy.
Czemu on nie atakował w ogóle?
No bo jest agresywny.
No.
Dobra, to leci Grand Buff.
No. No i jedziemy. Wszystko się nagrywa, nagrywa się.
Bliżej chodź.
Okej. Chyba nie powinno pójść tak źle. Tak mi się wydaje.
<laughs> Patrz, jak teraz szybko schodzi. <laughs>
No, bo tym. Wiesz, że mu się te macki odradzają?
Starkanem to. No wiem. Jeszcze łap przy tym Pokemony.
E, pff, Okej. Przecież już się skończył community.
No ale łapać warto, to jest zawsze spoko.
No nie.
Chyba nawet nie mam najlepszych tych itemków pod bicie. No, na pewno nie mam najlepszych. Nie, jak ja walczę z nim z nitką w eku.
Przyspieszę.
Mhm. O, gate już się... Co? Już? Tak szybko?
No i
Mm, easy. Mm, coś nowego dostaliśmy? Od niego?
szybko do... Żeby się nie zrespiło nic, żadne gówno. Weź statuetkę, klepiemy jeszcze raz. Dobra, chyba nie mamy.
Statuetkę w sensie?
Yy, przywoływaczkę. I od drugiego weźmiemy jeszcze.
No to mam.
Trochę mamy.
Mam w tym, w Void Bagu.
Polecimy. Dobra, to tu nad tym, nad spawnem.
O, tu mamy ten.
Spawnem.
Crimson.
Yy, tak. Prawdopodobnie cały spawn jest w Crimsonie. <laughs>
Super.
Jak przyjdziemy, od razu rzucaj. A, pamiętaj, że masz te potki. Y, usuń sobie zwykłe potki, żeby tamte były potki, bo tamte są chyba co trzydzieści sekund.
Które potki?
No, masz takie żółte, raczej fioletowe, y, różowe.
A, Restore.
Tak. One są z Obsidian Crest, y, Chestów, więc widzę, że chyba nie masz. <gasps> Plumber Hat mam. <laughs> Tak.
Masz? Lul.
Chodź. Wydropiło. Ale nie lubię Plumber, Plumber Hat.
Kurde, mogliśmy wziąć tego. Wziąć, jak to się nazywa? E, Purification Powder. Może byśmy znaleźli Tethered Soul.
No nie wiem, czy on aż taki przydatny jest.
E, to jest Tax Collector.
No wiem, no mówię, że Golden to raczej mamy dosyć sporo, plus
A wiesz, czy się zmienił, czy nie?
raczej nie. To jest zapomniany przez nich.
No nie wiem. Nie powiedziałbym raczej.
Jak dojdziesz tam, to od razu, od razu rzucaj. Sobie jesterki wezmę na strzały, bo będą szybciej.
Okej. Ale dziwnie wygląda w ogóle ta statuetka Wall of Flesha.
Tam dwanaście golda było. Ale trudno. <laughs> Star Cannon jest prze O P. Jeszcze jak y, będzie noc z samymi tymi.
No bo...
Przecież mu to tak złaziło, że to
O, jest ta potępiona dusza.
znajdzie się go, myślę, że bez problemu. Tylko że on sporo bije, więc...
Uwaga, potępiona dusza tutaj.
Mhm, widzę.
To co, przyspieszamy.
Przyspieszaj.
Ja coś mi się zbugowały? Nie. Oj, to ma.
Ale mu leci to H P. Ładnie.
Ty, ja wcześniej żadnej potki nie użyłem. <laughs> Przypomnę.
Okej. Nie no, używałeś przecież Grand Buffa sobie wziąć.
Grand Buff. Ale Grand Buff to nie jest y, potion na leczenie się.
A, w sensie, że na leczenie. Nie, to ja też nie. Ja jedyne na jakie to na manę.
O, teraz jednak uleczysz.
No, teraz nam wolniej poszło.
No bo nie używam Star Cannona, <laughs> bo mi szkoda na amunicji. Przyda się na Destroyera.
No na pewno. A to nagle pierwszej nocy nam przychodzi Destroyer.
Może tak być.
Jeszcze tego nam brakowało tutaj.
No przyspiesza. O, jaka seria poleciała, widziałeś?
No, widziałem. Końcówka. Dobra, jest. Easy.
To co? Tyle?
No, uciekamy, spierdzielamy stąd. Tam była kolejna przepływeczka.
Dobra, otwieramy paczuszki. Uuu, co to jest?
Ja bym bardziej sprzęt. Mam dla Summonera emblem.
Okej.
No to co? Smacznego. No, też to. Dla Summonera.
O, mam laser rifle. I mam dla ciebie Ranger Emblem.
O, tak. A ja mam dla Summonera emblem dwa razy.
Aj. No nic, no najwyżej się potem porobi z nich Avenger Emblem. Dobra, to co? To chyba na tego. Na Crimson, co? Rozwalić altary.
No, czekaj. Ja sobie opróżnię ekwipunek.
Iść bez ciebie, czy poczekać?
Chwilę, poczekaj.
Ej, ten beach jeszcze wybucha pod, przy okazji. W ogóle mamy chyba pełnię, bo są te ee, werewolfy. Matko, ile on ma H P w ogóle? The fuck? Albo ja mam tak słabego tego. Laser guna. Laser rifle, dwadzieścia dziewięć magic damage. Za ile? Trochę dużo.
No, rzeczywiście.
Ale biją te wilkołaki. Masakra. Rozwalimy i zrobimy sobie może chwilkę przerwy. Paladium, jest! Orichalcum! Jest! Dobra, mamy najlepsze rudy.
No, tak właściwie to.
No ja wolę o wiele bardziej te rudy niż te standardowe. Aha!
A, nie widziałem.
Aha, one po sto czterdzieści osiem biją.
Po raczej po dwieście.
No, coś koło tego. Dobra. Ale mamy rozwalone chociaż trzy. Sprawdźmy, co mają te N P C-ty w ogóle do sprzedania teraz.
Kurno, zostawiliśmy ciasto.
Mm, wróci się. O nie. Można by było w sumie też zrobić te Dungeon Defenders event, aczkolwiek on nie jest jakiś taki mega wymagany. O! Ta sprzedaje coś więcej.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Wszystko jest po tej lewej stronie. <laughs>
No to mamy mega farta.
Nie mamy tu ani Crimsonu, ani tego.
A nie halo?
To nic nie mamy.
No to gitara, panie. Jak to można żyć?
Tylko że na spawnie chyba mamy korupcję. <laughs>
Panie, nie. Chodź tu.
Nie mamy wszystkiego po lewej stronie.
Nie?
Nie. Powiem ci, że jest tragicznie.
Tu zaraz...
Musimy tej nocy pokonać yy, Destroyera.
O. Czemu tej nocy?
Nie wiem, czy już widziałeś.
Widzę właśnie. Da się oczyścić to. Nie jest źle.
Nie jest źle, ale potrzebny jest Clentaminator jednak, no nie?
Yy, przed tym mówiłem, że trzeba to...
Aha.
A mnie slime nic robią. Pod driady oczyszczenie trzeba kupować.
Nie rzecz.
I lecieć. Mówiłeś przed, yy, właśnie jak byliśmy u Wall of Flesha przed tym.
Mhm.
Mówiłeś, a to się oczyści. Jak mówiłem, że czy jak nam wbije Crimson.
Podobno zabudować.
To jak chcesz oczyścić? To jak chciałeś oczyścić to?
No mówię, Clentaminatorem trzeba będzie.
A, czyli pokonać bossa, na którego nie jesteśmy przygotowani, a przynajmniej ja.
W tym momencie nie.
<laughs> Myślę, że no to fajnie chciałeś to oczyszczać.
No tak, wszystko moje.
Dobra, tu nie ma już. To wszystko.
Wszystko?
Tak myślę. Nie sądzę, żeby jeszcze było tutaj głębiej. To tylko kawałek nas załapało. Głębiej już nie zahaczyłem.
Na szczęście.
Ja jeszcze sprawdzę elevator i zobaczę, jak to się...
W elewatorze na pewno coś się znajdzie. Nie wierzę, żeby nie.
Nie, chcę, żeby jedna strona świata była całkowicie czysta, a druga już... A, to niech będzie taka, jak jest. I przede wszystkim N P C-ów jak... A, u N P C tak jest kozak tutaj. Pustynia, otóż ja. Czysta, o jest, dobra. Gitara. Dżungla ja się nie martwię, bo dżungla jest z mudu, który się nie zaraża.
Od kiedy mód się nie zaraża?
Od zawsze. Nigdy się nie zaraża.
Nie. Ja miałem na świecie taki yy, przypadek, że mi zaraziło całą dżunglę i zamieniało mi zwykły mód na dyrta.
Co? Pierwszy raz słyszę o czymś takim.
Tak miałem, no.
A o dziwo spawn jest też czysty. Nie wiem skąd pod spawnem.
Bo to w różnych miejscach, pod, nawet pod spawnem chyba daje. Ech, dobra, nie ma nic ciekawego.
Gdzie nam Halo wyładował?
Tu nie ma. O, dobra, to poczekaj, ja jeszcze zobaczę u tej. U Witch Doktora. Skrzydełka.
Chcesz kupować? Mhm.
Nie wiem.
Są Leaf Wingsy. Za sześćdziesiąt trzy golda.
O, ale taniej ma właściwie, bo...
Normalnie platynę kosztowały.
Ale ogólnie taniej ma. Wiesz dlaczego? No bo jest biom inny, który lubi. N P C T, który lubi.
Kupiłem. Trudno.
Więc ma taniej. <laughs>
Wiem, że są gorsze, ale no... Chociaż aż tak bardzo tego nie odczuwam, tego, że jest gorszy.